Podłogi ciąg dalszy. Sobie przytnę próg. Nie próg, kurwa. Podłogę sobie przytnę. Tutaj mam, o, jak widać. Podłoga jest równo z tym progiem i muszę do góry wziąć próg, wyjąć. I tą podłogę tu gdzieś w połowie, może mniej, przyciąć po całości i wtedy tą nową podłożyć pod próg. To nie będzie trzeba tutaj żadnych listew dawać, kurwa, po co się pierdolić tyle. No, będzie all inclusive, kurwa. O! Wczoraj wyjebałem jeszcze tu futrynę, jak widać. Tu dodałem próg. Było takie gówno małe. Bo ta podłoga w kuchni tymczasowo na razie zostaje. Musiałem tutaj coś dodać. No a tu zabuduję później ładnie listwami to. Tu była futryna stara, taka chujowa. Na chuj mi ta futryna, jak drzwi nie ma, kurwa. Będzie dobrze. Dobra, bierzemy się dalej za podłogę. Nie ma co tam, nie ma to tamto, kurwa. Dobra, będziemy tę podłogę teraz przycinać. Który wykręcamy. Ładnie. Kręty. Na razie tymczasowo, później ją muszę przelakierować i z powrotem wjebać. A, kurwa, elegancko. Nie trzeba nic podcinać, kurwa. Proszę. No kurwa, tak to ja lubię robić. Kurwa, od razu mniej roboty. To mi się podoba. Można sobie, o, browara sobie można w ten czas wypić. Mi się podoba, kurwa. Pozytywnie zaskoczony jest. Dobra. Ten trzeba odkręcić próg, to to wymienię, bo to nawet nie jest drewniany, tylko jakieś kurwa gówno. Laminowane. A mam tam właśnie, gdzie wyjebałem futrynę, tam z tamtej strony to tamten próg tu pasuje, także go dam za tego i chuj. Ciemno kurwa jak w dupie tutaj dzisiaj. To kurwa będę musiał drzwi podcinać.
Później. Tamten próg. Tu też chcę dać, kurwa, tak samo i chuj. Się pierdolić. O. Tu kurwa podłogi brakuje. No i w łazience już nie zdemontuję. Chyba, kurwa, zaraz zobaczymy. Nie. Tu mam przyklejone linoleum. Czyli też, kurwa, trzeba przyszlifować. Teraz szybko trzeba to zrobić. Szlifować zaraz, kurwa. Kurwa, krzywy ten próg. Ja pierdolę. Chuj. Strzelał nikt nie będzie. Kręcę sobie później ładnie taki klej mam specjalny do drewna, ale w kształcie taki szpachel bardziej. W kolorze dębowym, także będzie ładnie. Ale dojebany ten próg, kurwa. Kurwa, ale to jest krzywe to wszystko. Ja pierdolę. A tu podłoga, kurwa, cała leci. W kamerze ładnie wygląda ten próg, kurwa. Wyjebany jest. Strasznie.
Będzie piknik. Trzeba jechać z podłogą dalej, nie ma co się pierdolić dalej. Szkoda czasu. Jeszcze listwę wypierdolę. Ładnie przyciąć, żeby tapeta nie wyjebało. A, ona jest kurwa pod tą podłogą. Jeszcze muszę ją obciąć, kurwa. Muszę dodać kawałek, kurwa. Czy mi to wyda, kurwa. Kurwa, chyba tą szafę teraz przestawię, jebano. No idź pan w chuj. Kurwa. Człowiek się wypierdoli teraz.
Kurwa. Lekko kurwa wchodzą, lekko kurwa wychodzą. Jeszcze dużo nie przystanie.
No i co ja wam powiem? Chujnia jest. Trzeba kurwa taki paseczek dociąć. Niby za szafą, ale kurwa no trzeba dociąć, bo co? Tu listwa przyjdzie. Taka mała, ćwierć wałek. I kurwa no trzeba no docinać. Ile tu jest? Daj pan miarę. O! No kurwa. 2 centymetry. Tu będzie trochę szerzej, ale tutaj 2. Maskara. Jedyne dobrze, że tutaj za szafą to jest, to kurwa nie będzie widać. Lutosz? O, lutosz przeszedł.
Weź mi wytłumacz jedną rzecz. Czemu tam u góry to jest tak spierdolone?
Co?
Te listwy.
Jakie listwy?
No na tym suficie.
Gdzie?
No tu jak idą te listewki. Co tam się wydarzyło?
Ale gdzie?
No na suficie!
Tam?
Tutaj jak jest szafa. Czemu to nie idzie w jednej linii?
Tu? Gdzie? Jakie listewki?
No tu.
To?
No.
I to?
No.
Ja tego nie robiłem, co ty mi tu powiedzisz?
No ale ja nie wiem. Tu wszystko kurwa równo, a tu nagle co to ma być teraz?
Ktoś przeoszczędził, kurwa.
Z jakiej okazji? No ale to by przesunął w lewo i co to za oszczędzenie?
Przeoszczędził ktoś na listwie. Passar eller inte passar. Lägga golvet po svenska. Lägga golvet, kłaść podłogę.
Kurwa, pierdoliło gówno jebane. Ciąć to chuj, ale weź to kurwa włóż. Chuj na to kładzie i tak damy radę. No, to ja robię. Kurwa, długopis. Trzeba pisać? Dobra, chuj. Kurwa się odłamało. Ja pierdolę. Ale jaja. Kumasz? Utnę kurwa to prosto i chuj. Nie zrobimy. Kurwa, zawsze coś się spierdoli. Koniec. Przyjdzie listwo maskujące, to przytrzyma. Elegancko. Dobra. Przyjdzie listwo, okej. Się nie pierdolę. Dobra, ostatni kawałek i kończymy na dzisiaj.